Już mam, z tej strony to jest Minecraft, dzisiaj nagrywamy odcinek. Jak właśnie będziemy normalnie, wiecie co robić. Nie, nie wiecie. Dobra, dzisiaj będziemy dobijali sobie puszki w Brawl Stars. I dzisiaj wczoraj trafiłem Byrona, tak? Trafiłem, dawno nie było odcinków na moim kanale. I przepraszam was za to, ale dobra. Robimy sobie rundkę solo. Błagam, Nathanus, nie zgiń. Proszę. Proszę. Pożałujesz. Za co pęka. No. No kurde, Natanus jak zawsze musiał zginąć, nie? Przynajmniej jedna pucha. Przynajmniej tyle z tego dobrego. Dobra, widzowie. Lecimy sobie z koksem. Jak widzicie, mam załadowane gemy, dlatego że oszczędzam na karnet, tak. Będę miał karnet zadymiarski. Tu otwieramy sobie skrzyneczkę, nie? Widzowie. Jak? No. I załatwiony cwaniaczek. Ajajaj, ten debil mnie załatwił. Przepraszam, że tak mówię, widzowie. Bardzo was przepraszam. Dobra, widzowie, lecimy sobie z tym. Przepraszam was, ale jestem troszeczkę chory. Dobra, lecimy z tym. Naprawdę tu już teraz każdy bierze low? Nie! Widzowie, my tu raczej dzisiaj nic nie wbijamy. Ale dobra. Trzeba zrobić misję.
Weźmy sobie buzę. Buzę wbijemy sobie pucharki. Dobra, widzowie. Piszcie w komentarzach, jakbym robił coś źle. Po co ja rzuciłem tam ulta? Nie wiem właśnie. Załatwimy za powerkę mojego.
Eat my bubbles. That's a warning. Feel the floaty.
Nie wiem, jeszcze musi się we mnie wczepiać.
Eat my bubbles.
Patrzcie, jaki cykor. Jest. Przebijmy się. Dobra, czwarte miejsce.
Let the saving begin.
Bym zapomniał, pokażę wam, jakich zadymiarza mam. Bo od początku jedziemy. No, tyle. Tyle mi brakuje.
Feel the trained professional here. Stand back. Trained professional here.
O, tam jest Edgar, który ma tyle powerów. To się boję z nim zagrać. Nie, on nie ma psychy.
I dive, people stay alive.
Dobra, no to na tyle dzisiaj, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie. Zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie i trzymajcie się. Do zobaczenia wszystkim. Cześć.